Zwykle bohaterami naszych opowieści są ludzie uzbrojeni, bohaterowie ginący w sposób dramatyczny. Dzisiaj będzie nieco inaczej. Dzisiaj opowiemy o bardzo szczególnym bohaterstwie, o zwyczajnych ludziach, którzy w czas wojny podejmują ryzyko ekstremalne i płacą za to ostateczną cenę.
Nie ma surowszego egzaminatora dla ludzkich postaw niż wojna. Zwyczajnych ludzi zwykła stawiać w skrajnie niezwykłych sytuacjach. Ale z całego jej przerażającego chaosu można wyłowić historie piękne i budujące, godne zapamiętania i uwiecznienia. Mimo upływu lat nie straciły ani siły, ani blasku i są w stanie porwać kolejne pokolenia.
Tak się złożyło, że na wielkiej ulicy wielkiego miasta zaczepił mnie młody człowiek i powiedział: musi pan mi pomóc w pewnej historii. Co to za historia, panie Michale?
A więc jest to historia, która e, zdarzyła się dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Jest to historia ludzi, którzy zostali zamordowani przez Niemców za ratowanie Żydów. Za Żydów, których tak naprawdę znali. To byli ich znajomi sprzed wojny, e, pomagali im i przez to zostali zamordowani.
Rzecz działa się tu w Łaskarzewie.
Rzecz działa się nie tyle w Łaskarzewie, co w niedalekiej miejscowości Kolonia Dąbrowa. Natomiast cmentarz, em, parafialny jest miejscem, gdzie spoczywają zamordowani.
Co sprawia, że młodego człowieka w pełni własnych wyzwań życiowych porywa tak odległa historia?
Tak, jest to historia, która tak naprawdę musi mieć pozytywne zakończenie. A dlaczego musi mieć? No to myślę, że zaraz pokażemy. I tak naprawdę to mnie motywuje do tego działania.
Czyli niezgoda pewna na status quo. A jak to status quo wygląda?
Tak.
Zaraz zobaczymy. Chodźmy.
piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku generalny gubernator Hans Frank wydał zarządzenie przewidujące karę śmierci dla każdego Polaka pomagającego Żydom. W praktyce zarządzenie to prowadziło do odpowiedzialności zbiorowej. Mordowano całe rodziny, niekiedy całe wioski. Historykom jak dotąd nie udało się policzyć Polaków, którzy stracili życie w takich okolicznościach. Bardzo ogólnikowe szacunki mówią o kilkudziesięciu tysiącach, a większość ofiar pozostaje anonimowa.
Witam. Kłaniam się. Rozumiem, że to jest to, na co pan nie chce się zgodzić.
Tak. Dokładnie. To jest właśnie grób rodziny, która została zamordowana za ratowanie Żydów. I stoimy przed grobem, który tak naprawdę lada, lada dzień być może się zawali.
To, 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 to bardzo smutne. To, to rzeczywiście, jeżeli budujemy pomniki bohaterom wojennym, a tam widziałem po drodze piękne, prawda, to to bohaterstwo ma znacznie wyższą próbę jednak.
Zgadza się. Jest to bohaterstwo, które tak naprawdę mm, w żaden sposób nie można zmierzyć ani też e, opisać. Sam fakt tego, że ci ludzie, znając realia wojny, wiedzieli, że grozi im śmierć, mimo to e, postanowili pomóc tym, który, którzy tak naprawdę już byli skazani na śmierć. I tak naprawdę zapłacili najwyższą cenę, jaka może być cenę swojego życia.
Panie Michale, zaczął pan szukać szczegółów tej historii. Jak one wyglądały?
Tak naprawdę historia się zaczęła w dwa tysiące drugim roku, kiedy startując jako mm, uczeń technikum samochodowego w Garwolinie w konkursie organizowanym przez I P N Losy ludności polskiej i niemieckiej pod okupacją sowiecką, znalazłem w lokalnej gazecie mm, wydawanej do dwutysięcznego roku taki fragmentaryczny opis tego zdarzenia. Natomiast zdarzenie opisane w tej gazecie trochę mijało się z prawdą, ponieważ prawdopodobnie przez wzgląd na czas osoba, która to pisała, być może nie znała wszystkich szczegółów. I po zakończeniu szkoły średniej poszedłem na studia, temat znikł. Natomiast w dwa tysiące siódmym roku, w międzyczasie mój kolega umieścił ten mój artykuł na swojej stronie internetowej i w dwa tysiące siódmym roku skontaktował się ze mną, mówi tak: dzwoni do mnie człowiek, który podaje się, że jest potomkiem rodziny Proczków. Czy mogę go przekazać do ciebie? Mówię, nie ma problemu. Okazało się, że był to jeden z synów pana Jana, czyli najstarszego syna, który ocalał. Skontaktował się ze mną, opowiedział mi tą całą historię, dostarczył dokumenty, dzięki którym ta historia jest teraz znana.
Historia jest znana i teraz ona wymaga pewnego dalszego ciągu. Pukasz do urzędów i co urzędy na to?
Tak. Powiedzmy, że nie odpowiadają, że jest takie milczące przyzwolenie na to, żeby ten grób się rozpadał.
Ja serdecznie gratuluję syna. To jest wielki, wielka radość dla, dla ojca, kiedy ma się tak temperamentnego przedstawiciela swojej rodziny, który ma tak wielkie serce dla spraw w końcu ulotnych, takich bardzo oddalonych od jego dzisiejszych wyzwań.
No, dziękuję bardzo. Miło mi jest słuchać takich pochwał.
<clears throat> Z tym, że y, chciałbym powiedzieć, że no, historii nie da się oszukać, nie da się zakłamać, y, nie da się zmienić.
Ale można ją zmilczeć.
Można ją przemilczeć.
Jak się osiąga taki sukces wychowawczy? Jak się kształtuje tak młodego człowieka, że jest tak wrażliwy na przeszłość?
Historię się ma we krwi.
No tak, moja babcia siadała ze mną na progu domu i opowiadała mi. Pan podobnie postępuje z synem. <laughs> Może nie na progu, bo dzisiaj się tego nie robi.
Znaczy w, w tej chwili to y, syn rozmawia ze mną, syn mi tłumaczy wiele rzeczy.
Udało się zgromadzić zdjęcia i dokumenty, które pokazywały życie tej rodziny. Ta rodzina mieszkała w kolonii Dąbrowa od mniej więcej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy nabyła parcelę od Skarbu Państwa. Było to gospodarstwo na ówczesne czasy bogate, ponieważ mieli swój własny murowany duży dom oraz piętnaście hektarów. Więc na ówczesne czasy było to, sam pan przyzna, że było to dużo.
Spore.
Pani tutaj mieszka od urodzenia i
Ja, jest, ja jestem córką sołtysa Górki. Tutaj mieszka Górka sołtys, jestem córką. Wtedy miałam cztery i pół roczku bodajże. I tu właśnie myśmy mieszkali. Tatuś mój był sołtysem, pojechał na sesję do Łaskarzewa, tam na ten, na to. I pamiętam, tylko byłam, mamusia moja, tu, tu były strzały, były Niemcy, tu obstawione było. I myśmy siedziały tam na strychu i płakaliśmy się, modliliśmy się, że aż wybiorą nas. I pamiętam, ta babcia Proczkowa tam wyszła tutaj, to ten bez, ten bez jeszcze stoi, pan, ten bez jeszcze stoi, ten krzak. Może, może jeszcze ten sam?
To była chata, tak? To był dom.
Tak. Jak to są wysokie te drzewa, to tam była chata, a ten bez był tu za chatą. I tu właśnie wyszła ta Proczkowa, jak oni strzel-, tam strzelały, to było obstawione wszędzie z Niemcami. I ta Proczkowa wyszła, a my tak mamusi mówi, mamusiu, Proczkowa wstali, Proczkowa, tak się mówi, wstali. Proczkowa wstali i się podnieśli. I tak takie do ule stały i ta za te ul się Proczkowa, ta babcia chowała za ul. Pamiętam taki drugi strzał, taki trrr, do tej babci tak strzelili tutaj.
Tam z R K M-u to było bite, bo tam łusek było tyle.
Tak, no. I właśnie do babci tutaj, wie pan, właśnie to babcia tutaj, za, tutaj pod tym ulem została.
To oni tutaj
A to się wszystko później stało, ojciec mój przyjechał i oni tu chcieli, kazali, żeby tu wszystkie za tym zakopać, tych wszystkich ludzi.
Tutaj na miejscu.
Tak? I ojciec mój później poprosił ich tutaj, chłopi ze wsi pozbijały trumny z desek, włożył te wszystkie ciała, nam dali była taka stodółka.
z koczkiem.
Niech pan powie, czy wieś wiedziała, że tu się ukrywają Żydzi u, u tych właśnie państwa?
No, ludzie wszystko wiedzą.
Ludzie
<laughs>
Wie pan, ludzie
wszystko wiedzą.
Wszystko, ludzie wszystko.
może wiedzieli, ale to tak, nie wiem, to kiedyś to pan pamięta, nikt nic nikomu nie, nie, nie mówił.
Byliśmy na cmentarzu i pan Michał pokazał nam ten, tą ruinę tego grobu.
No.
Nie ma jakiegoś sposobu, żeby uczcić ich w sposób przyzwoity po chrześcijańsku?
Właśnie mówiłam, właśnie mówię panu, ja byłem na tego proboszcza w tamtym, w tym roku i mówię tak, proszę, proszę księdza proboszcza, takie mamy pieniądze gminne, jakie wiejskie, tam było sześć tysięcy złotych.
Chyba tak, myśmy tak.
To oni już tak co robią, tak robią drogi tamto. Mówię, proszę księdza, pomnik się wali, niech pomyśli się po tym pomniku, mówię.
Koniecznie.
Bo mówię, nawet te z gminy wziąć pieniążki, a jak mówi, będzie mało, najwyżej to staniemy, mówię, wszystkich świętych, mówię, po chwesty zbierzemy.
Tak się robi w dużych miastach, zbiera się pieniądze na ratowanie zabytków, a to jest, to jest bardzo szczególna sprawa, prawda?
Tak powiedzi-, tak, tak powiedziałam, tak powiedziałam naszemu księdzu. No, tak powiedziałam, tak.
Takie bohaterstwo w taki czas i to bohaterstwo nie żołnierza, który musi, prawda, walczyć, bo taki jest jego los.
Tak, tak. I w końcu raz.
Panie Michale, ma pan ogromne wsparcie tutaj społeczności lokalnej.
No, ja panu, ja panu naprawdę, ja panu pomogę, ja to wszystko, ja pan co, nawet, nawet i chwestę zrobimy, żeby ten pomnik, bo ja nie mogę na to patrzeć. Tak mi się zdaje.
O takich miejscach trzeba pamiętać, o takich ludziach trzeba pamiętać.
Trzeba. No.
Dziękuję Państwu, że macie czas dla takich spraw, bo one są pozornie daleko, ale to, jest, to są strasznie ważne dla tego najmłodszego pokolenia.
I, i państwu pomożemy i nie, nie, bardzo pomo- będę chętna pomóc państwu, naprawdę, że
Żeby oni się zorientowali, że trzeba kogoś.
Ja tutaj też pracuję nad pomocą, myślę, że będzie przynajmniej część, więc na pewno druga część się przyda, żeby to zrobić, bo to trzeba zrobić.
jeszcze coś tam zbierze może więcej jakichś wiadomości, bo pan, bo moja
Pan Michał jest człowiekiem z branży bankowej. Do ludzi mających pieniądze zapuka, wy wspomożecie. My będziemy kłaniać się tym, którzy pieniądze mają na antenie i prosić o pomoc w tej sprawie. Na pewno tego roku na Wszystkich Świętych zobaczymy efekt.
oj, byśmy
Mamy nadzieję doprowadzić sprawę do rychłego finału, a wszystkich, którzy mogliby w tym pomóc, prosimy o kontakt. Kolejna nasza wyprawa również w tle ma zmaganie z czasem i zapomnieniem postępującym w ślad za nim. Nie tak dawno z kolegami ze Stowarzyszenia Wizna u krakowskich specjalistów od architektury krajobrazu szukaliśmy odpowiedzi na pytanie, jak mimo całych przemian dotykających miejsc dziejowo ważnych, dać turyście szansę odczucia ich historycznego wymiaru. Teraz przyszła pora na działania praktyczne.
Pomni rekolekcji krakowskich na Wydziale Architektury Krajobrazu Politechniki. Zaczynamy zbierać ikonografię i przykładać do konkretnych miejsc w krajobrazie.
Tak, jesteśmy w tym momencie vis-a-vis mostu na rzece Narew w Wiźnie, ten, który mamy tu na fotografiach. To zdjęcie przedstawia zburzony most, budowę przeprawy przez rzekę przez Niemców.
To jest jesień trzydzieści dziewięć.
To jest dokładnie dziewiątego, dziesiątego września, kiedy Niemcy budują przeprawę. Po lewej stronie mniej więcej widzimy tutaj miejsce, w którym się znajdujemy, czyli Sulin. To jest ten drugi schron, czata tak zwana, przed mostem. Natomiast na drugiej fotografii, druga fotografia przedstawia już miejsce, w którym się mniej więcej znajdujemy. To jest widok na most z tego mniej więcej miejsca, jak to wszystko wyglądało.
No i teraz Trzeba by te fotografie utrwalić, umieścić tutaj na swego rodzaju pulpitach, po to, żeby turysta mógł te miejsca zobaczyć Anno Domini tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć.
Z całą pewnością tak zrobimy, w nawiązaniu do tego, co było <laughs> mówione w Krakowie.
Pojechaliśmy do mądrych ludzi i usłyszeliśmy wiele tak. rzeczy, które dla nas po prostu były odkryciem.
I to jest pierwszy etap tego, co ma tu być zrealizowany. Udało nam się odnaleźć dawne okopy wrześniowe wokół schronu na Sulinie.
No właśnie, bo zwykle Strękowa Góra, Wizna kojarzy się z betonem potrzaskanym, co prawda, ale ciągle jeszcze robiącym wrażenie. Natomiast to wszystko było połączone w pewien system.
To był system, pomiędzy schronami były wybudowane okopy. Nam udało się zidentyfikować te wrześniowe i fragment tych okopów chcemy dzisiaj odtworzyć po to, żeby można tam było wejść.
Żeby błysnęły świeżym piaskiem, a po to, żeby później, widząc te płytkie miejsca już, widz, turysta zwiedzający zobaczył cały system fortyfikacyjny.
Tak, wprawdzie przyroda zrobiła swoje przez te siedemdziesiąt lat, ale znaczny odcinek jest zidentyfikowany. To...
A co przyroda zrobiła tej wiosny, to widać, zamiast tej zielonej łąki jest całe pojezierze.
No tak, gdybyśmy taką wodę mieli we wrześniu, Niemcy by nie przeszli.
Spójrzcie Państwo, jak się głęboko czasami mówił, gdybyśmy mieli. Jesteś rocznik który?
sześćdziesiąty szósty.
<laughs> Ale myślisz kategoriami trzydzieści dziewięć. <laughs> Jedziemy do pracy na miejsce. Jechaliśmy samochodem tą leśną dróżką i mnie już serce podskakiwało ku górze, bo widziałem ślady wrześniowych okopów.
Tak, tak.
One ciągną się wzdłuż rzeki.
Ciągną się wzdłuż rzeki, ale tak się składa, że jesteśmy naprzeciw ruin schronu na Sulinie. To jest ta, ten drugi bliźniaczy do Wochówki schron, Czata tak zwana. Niestety, tak jak tam, zostały już tylko ruiny,
Ale z zamkami średniowiecznymi jest podobnie.
ale, ale wokół...
Też są tylko ruiny, a ludzie jeżdżą, oglądają.
O, tak jak Wochówka, tak jak wszystkie schrony, ten też został wysadzony w powietrze przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Zostały tylko te...
Wielkie bryły betonu.
Tak. Natomiast
No i coś, co nie przynosi chluby, a z czym będziemy się musieli uporać, to te śmieci. One zawładnęły całym tym światem tutaj.
niestety, ale pomalutku robimy z tym porządek.
Jasne. I to zupełnie wystarcza, żeby uruchomić wyobraźnię. Omszała bryła betonu, pięknie wyglądająca. Do tego, jak nam powiedziano na naszych krakowskich rekolekcjach, fotografie, fotografie, jeszcze raz fotografie.
A oprócz tego okopy, które są tuż za tym wałem. To chcemy właśnie dzisiaj spróbować zrekonstruować, przynajmniej w części.
No Niemcy włożyli mnóstwo trudu w wysadzenie tego.
No, podobno cały samochód trotylu był tu przywieziony. Wszystko to bardzo prawdopodobne, dlatego że resztki tych, tych odłamków, tych, tego gruzu znajdujemy jeszcze kilkaset metrów dalej.
Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
Zaraz,
No i mamy...
momencik, zaraz znajdziemy taki wyraźny ślad.
O!
O, tutaj jest. Proszę bardzo.
Tak.
Tutaj mamy, on się ciągnie aż tam do drogi i łączy się z tym okopem. Teraz tu jest rów naturalnie wkomponowany, natomiast tam dalej ten okop biegnie na prawą stronę wzdłuż rzeki i dochodzi do miejsca, gdzie tam teraz się znajdujemy.
Ale fantastycznie zachowany dzięki temu, że tu człowiek właściwie nie prowadził działalności gospodarskiej.
Na szczęście, na szczęście, no niestety teraz jest wysoka woda i nie bardzo to będzie można odtworzyć, natomiast przyna- przynajmniej widzimy, jak to wszystko wygląda.
Na szczęście. Słusznie nam powiedział znacznie mądrzejszy w tych sprawach od nas człowiek, żeby nie odkopywać wszystkiego, nie wycinać drzew. Te drzewa mają tutaj swoją funkcję, one znaczą upływ czasu. Trzeba by tylko wybrać jeden fragmencik, który pogłębimy na, na taki znak i dając sygnał temu, kto tu przyjdzie. Tutaj teren podnosi się i sądzę, że to stanowisko będzie najlepsze do oczyszczenia dla uczynienia poglądu, jak to wyglądała całość.
To jest przede wszystkim najbardziej widoczne miejsce. Z tego kierunku na most na Narwi w Wiźnie był skierowany C K M.
A obok, jak powiedziałeś, biegnie szlak turystyczny i ludzie często tędy wędrują.
Tak, jest to niebieski szlak, który biegnie z Góry Strękowej do Wizny.
Ten szlak ma jakąś nazwę?
Nie wiem, jaki to jest, jaka to jest nazwa, ale na pewno jest szlak turystyczny oznaczony wyraźnie.
To pod spodem mógłbyś napisać, że szlak że historyczny.
Będzie historyczny w tym momencie.
I oczywiście dbamy i szukamy fotografii. O, i oto wszystko stało się czytelne, prawda? Wyraźna pozycja, stanowisko jedno, drużyna rozwinięta tutaj nad tym Nad tą łąką, nad zagłębieniem rzeki.
Tak jak powiedziałem, tu było stanowisko C K M. Mamy nadzieję, że uda nam się to dzisiaj odtworzyć i pokazać.
Odtworzyć, a na przyszłość trzeba wykonać takie figury, prawda, jak wykonano na Podkarpaciu, na liniach obronnych, gdzie na zawsze i trwale wykonano z metalu po prostu sylwetki żołnierzy.
Pomysł jest, koncepcja jest, już takie coś widziałem. To jest kwestia czasu.
Nie dodałeś się, walczymy o pieniądze, ale <laughs> oczywiście to wszystko się dzieje. Dobrze, kopiemy panowie. Widzę, Marcinie, że masz coś ciekawego.
No wydaje mi się, że to będzie część dawnego szalunki od okopów, bo jest to spróchniałe drewno, także na pewno nie jest, nie jest to korzeń.
Tak. Czyli tutaj były słupki, a między słupkami były, nie wiem co, żerdzie.
Tak, mi się wydaje, że rzadziej, bo jak, tak jak ja myślę, to korzystano tutaj z drewna, które było dostępne, tak.
Tego, co jest pod ręką, a tego, a tego drewna, które nijak się do niczego nie nadawało, było mnóstwo.
Zgadza się. Poza tym pośpiech był znaczny, więc no nie sądzę, żeby ściągano gdzieś drewno, tylko stąd korzystano.
Wiesz co, mam propozycję przysyp, to niech to zostanie w tym, w tym profilu. Jak będziemy mieli możliwość, to być może zrekonstruujemy kawałek podobnego typu umocnienia. A tu już się pojawiła broń. Ta broń zagra oczywiście w tej scenerii, jak tylko skończymy kopać okop, co wcale nie jest rzeczą prostą. Kopałeś w wojsku okopy.
O, nieraz. No masz.
I powiedz mi, czy to jest skuteczne dla wyobraźni?
Widać wyraźnie linię okopu.
A potem już ten, który będzie tutaj wędrował, se dorysuje, prawda, ten przebieg dalej i dalej i dalej. Kiedy będzie miał Marcin gotowy rysunek przebiegu tych umocnień, umieściłbyś w dwóch miejscach, na początku szlaku i na końcu, po to, żeby no, ten, który wyruszy, wiedział, którędy chodzi.
No niewątpliwie pojawią się tutaj nie tyle nowe, co w ogóle pierwsze oznaczenia tej trasy, tej ścieżki. Również i tutaj, w tym miejscu, z kawałkiem opisu.
A docelowo zrobilibyśmy tutaj dużą rekonstrukcję i wtedy wprowadzilibyśmy nie tylko na Strękową Górę, ale tu do tych okopów żołnierzy może, co?
Bardzo bym tego sobie życzył i wszystkim zresztą.
W miarę starań o te miejsca zmienia się również nasz sposób patrzenia na nie. Na początku widzieliśmy tylko ruiny betonowych schronów owiane legendą. Teraz zaczynamy dostrzegać cały przemyślny i skomplikowany system obronny. Podobnie z postaciami obrońców tej reduty. Zaczęło się od kapitana Raginisa, a dziś to już cały szereg znanych z imion i nazwisk oficerów i żołnierzy.
I to znowu ważny moment, to to w okopie pojawili się wrześniowi żołnierze. Zejdźmy obok nich.
C K M patrzy na drugą stronę rzeki. Tam pojedynczy strzelec ubezpiecza się z lewej strony. Skrzynki amunicyjnej nie mamy, taśmy nie mamy, broń dopiero w rekonstrukcji, odbudowie, ale daje już pewne wyobrażenie o tym, jak ta pozycja funkcjonowała. Darku, jak to historycznie wyglądało?
E, cały ten odcinek, ta e, pozycja wysunięta e, była dowodzona przez porucznika Zawadzkiego. W sile jednego plutonu, wsparta e, jednym plutonem pionierów, którzy wysadzali most tutaj na Narew.
Z myślą o tym, że kiedy się trzeba będzie cofnąć, te okopy zostaną wypełnione przez tych, którzy przejdą z tamtej strony rzeki, prawda?
E, no tak, także e, około stu, około stu żołnierzy w sumie tutaj broniło zarówno tej pozycji na Sulinie, jak i pozycji na Wochówce, o której kiedyś rozmawialiśmy. To był pierwszy taki bufor, który miał powstrzymać Niemców. Jest oczywiste, że ci żołnierze byli narażeni na największy, najsilniejszy atak, ponieważ wiadomo było, że jeśli dokąd nie przełamią oporu tych żołnierzy, Niemcy nie będą mogli pójść dalej do tej zasadniczej linii obrony, która była położona siedem kilometrów dalej, tam gdzie znajdował się schron dowódcy majora już dziś Władysława Ragnisa.
No i to jest najpiękniejsze, że od jednej postaci, postaci zgoła symbolicznej, to się rozrasta. Pojawiają się kolejne nazwiska, kolejni oficerowie, pojawiają się żołnierze, to już jest pewna zbiorowość.
No tak, w ten sposób mam nadzieję, że wyjaśnimy, opowiemy całą historię walki pod Wizną.
I jeszcze krótko o naszych zamiarach. Mamy nadzieję, że uda nam się pokazać Państwu frapujące archiwum Armii Krajowej, które zostało odnalezione po latach. Do zobaczenia.